Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj jestem z Mateuszem. Mateusz, powiedz mi, jak Ty się tutaj znalazłeś?
Na początku trochę siedziałem przy komputerze, ale stwierdziłem, że trzeba coś ze sobą zrobić w końcu. Między innymi jeszcze kolega mnie namówił na siłownię.
To był komputer i taki imprezowy tryb życia?
A w międzyczasie jeszcze jak na komputerze siedziałem, to filmiki szperałem i tam trafiłem na, na twój kanał, zacząłem oglądać, analizować, że to jest jednak niemożliwe, a stwierdziłem, że kupię, zainwestowałem. Lepiej niż zainwestować pieniądze w e-booka niż w imprezy, <laughs> że tak powiem. E, zakupiłem
Kiedy to było?
e, dwunastego sierpnia.
Mhm.
trzynastego podjąłem się siłowni, w międzyczasie jeszcze czytałem e-booka.
I od tego czasu, czyli pięć miesięcy, ile kilogramów udało Ci się schudnąć?
siedemnaście kilo.
siedemnaście kilogramów. Robiąc przy tym w sumie rekompozycję, bo nie miałeś wcześniej stażu i nagle ta masa mięśniowa gdzieś się pojawiła.
Nie wiedząc o tym.
No właśnie, więc jak to się stało, że, ten, że ta rekompozycja Ci wyszła? Czy jakoś celowałeś w nią, robiłeś to specjalnie, czy, czy jak to wyglądało?
Samoistnie wszystko.
Mhm.
Ćwiczę, po prostu trzymałem się e-booka, wytycznych i wszystko się tak kreowało.
Jak, jakim planem treningowym trenowałeś?
Numer jeden przez trzy miesiące, następnie jak trening online wszedł, no to zakupiłem i, i trening online, nie?
Mhm. Z kursu nowego. Mhm. Um, Okej, czyli generalnie no, w cztery i pół miesiąca stażu Twojego zrobiłeś już naprawdę spoko sylwetkę, fajnie to wygląda, nie celując w rekompozycję, tylko ta rekompozycja wychodzi przy okazji, bo jednoczesne budowanie masy mięśniowej z spalaniem tkanki tłuszczowej jest oczywiście możliwe i jest tym bardziej prawdopodobne, im oczywiście mamy lepszą genetykę, u Ciebie no to, to do, dobrze widać, na przykład genetyka do, do barków no jest super. Im mamy krótszy staż, im mamy więcej tkanki tłuszczowej, czyli tutaj u Mateusza te parametry zostały jak najbardziej spełnione, przez to ta rekompozycja wyszła jakby tak mimochodem. W rekompozycję się nie celuje, tylko w rekompozycję, rekompozycja jest bardziej takim e, czynnikiem ubocznym, deficytu można powiedzieć, nie? Czyli po prostu to gdzieś zachodzi samoistnie. Okej, to co? Zrobimy trening. Mateusz ma bardzo krótki staż, także zobaczymy wszystkie podstawowe ćwiczenia, przeanalizujemy w nich błędy, postaram się przekazać jak najwięcej wskazówek. Oczywiście ten wzorzec ruchowy u Mateusza też nie będzie idealny, no bo przy tak krótkim stażu nie da się go wypracować tak, żeby to wyglądało e, jakoś perfekcyjnie, ale właśnie o to chodzi, żeby trenować coraz lepiej z czasem, a nie idealnie na samym początku. Więc też nie patrzcie na siebie, że po trzech miesiącach nie robicie tak, jak powiedzmy osoba, która pokazuje Wam to na filmie na YouTubie, bo no to wszystko potrzeba czasu i cierpliwości, tak jak ze wszystkim.
Generalnie ładnie to wygląda u Mateusza, zwłaszcza na tak krótki staż, gdzie ten wzorzec ruchowy jeszcze nie jest do końca wyrobiony, no bo na to potrzeba czasu. Natomiast to, co Mateusz robi, to przede wszystkim takie wyciskanie typowo początkującego, czyli typowe góra-dół i ten wektor jest bardzo mocno pionowy. Dlatego to, co chcemy poprawić, to to, żeby Mateusz opuszczał do samego mostka, nie zostawiał tutaj żadnej przerwy, ale podczas samego wyciśnięcia wyciskał lekko za siebie na głowę. Przez co ten tor ruchu sztangi jest bardziej po skosie i będzie to bardziej optymalne i też łatwiej wtedy zastosować tak zwany leg drive, czyli mocne wbijanie nóg. Też u Mateusza w pewnym momencie zaczęły uciekać nadgarstki, więc też trzeba pamiętać o tym, żeby je cały czas pionizować i łamać mocno sztangę małymi palcami. Odmierzymy sobie kciukiem, żeby troszkę Mateusz szerzej jednak chwytał. To teraz przechodzimy do wyciskania sztangi nad głowę. Tutaj mówiłeś, że masz jakiś problem. Z czym dokładnie jest to związany problem?
Schylanie głowy.
Aha, czyli nie potrafisz tego jeszcze jakby synchronizować.
No tam nabranie powietrza i spięcie ciała to jest w miarę okej, nie?
Mhm. Dobra, czyli jeszcze mamy problem z głową. <laughs> Problem z głową. Okej, jakkolwiek to zabrzmiało, chodzi o to, że Mateusz nie może synchronizować tego ruchu. Tak lepiej. <laughs> Okej, zaczynamy. Tu jest ok, czyli, czyli mamy, mamy nadgarstek, mamy łokieć. Tu jest ok. Dobra, napnij brzuch i góra. Ok, masz i zobacz, i od razu jak to zrobiłeś, zmieniła ci się pozycja. Ponieważ zrobiłeś coś takiego, że odepchnąłeś sztangę i ona nie miała pionowego wektoru, tylko wektor bardzo mocno po łuku. Dlatego zrobimy tutaj jeden mały trik. Ok, niestandardowe metody nauki. Chodzi o to, żeby Mateusza nauczyć, żeby nie robił ruchu od siebie, tylko ruch pionowo w górę. I właśnie w tym celu pomoże mu zwykła ściana, bo tutaj nie da się wypchnąć tej sztangi. Więc ustawiamy Mateusza w taki sposób, żeby rotacja zewnętrzna, pośladek napięty, czwórki napięte, brzuch napięty, łokieć pod nadgarstkami, tylko nie, nie wyginaj nadgarstków, ok, dobra. I powoli. Okno i opuszczaj. Teraz super.
Jeżeli się uczycie jakiegoś ćwiczenia, musicie dać sobie na to czas, żeby ten wzorzec się wypracował. To nie jest do wypracowania w ciągu jednego treningu, aczkolwiek już ten tor ruchu jest zdecydowanie bardziej pionowy. Natomiast mamy problem z tym, że jeszcze podczas opuszczania bardzo mocno Mateuszowi ucieka łokieć do rotacji wewnętrznej. Także zaraz to jeszcze będziemy poprawiać. Zrobimy tak zwany wall slide, czyli mamy pośladek przy, przyklejony do, do drąga. Mamy pośladek przyklejony do słupa, czy ściany, czy cokolwiek tam sobie wymyślicie. Do tego górna część pleców też jest przyklejona. Dobra. Łokieć cały czas jest pod nadgarstkiem i ruch do góry. I opuszczając zrób to samo. Mateusz ma pełny zakres, jeżeli chodzi o zgięcie w stawie ramiennym. To jest to sto osiemdziesiąt stopni, generalnie to powinno być sto siedemdziesiąt do stu osiemdziesięciu stopni. Jeżeli chodzi o samą rotację, tak samo, więc jest tutaj jak najbardziej ok. Trochę sobie rekompensuję to odcinkiem piersiowym, ale to z reguły każdy ma nieco pospinany przez siedzący tryb życia. Wszystkim nie opuszczać tutaj, tylko tu. Na, na część obojczykową. Tutaj na tą kość postaraj się opuścić. Czy tu, nie? Tak żebyś nie musiał robić tego ruchu tutaj do rotacji wewnętrznej, bo zobacz, bo jeżeli ja zrobię też za nisko opuszczanie, to też mi zejdzie łokieć do rotacji wewnętrznej. Nie? Też będę miał to. A jak zrobię tutaj, wypnę klatkę piersiową jeszcze trochę, no to opuszczę tutaj bardziej na tą część obojczykową. Tutaj. Zrobimy teraz nogi w postaci bułgarskiego przysiadu. Przede wszystkim ustawiamy się od samego dołu, a nie od samej góry. Przez to możemy tą pozycję sobie dobrze określić, wybrać i nie będzie to takie chaotyczne, że gdzieś źle postawimy stopę i tak dalej, i tak dalej. I też dobrym rozwiązaniem jest położenie sobie znaczników i wtedy dokładnie wiemy, z którego punktu zaczynamy i robimy idealnie tak samo zarówno jedną, jak i drugą nogą. Cały ciężar przenosimy na nogę wykroczną. Mateusz się przyzwyczaił do tego, że stopę wykroczną ma bardzo blisko ciała, przez co mocno wychodzi kolanem i tym samym bardzo mocno angażuje czworogłowe ud. Jest jeszcze wariant, który pozwoli nam w równym stopniu zaangażować mięśnie dwugłowe ud w momencie, kiedy tą nogę wykroczną da, damy dalej od naszego ciała. I też go zaraz przetestujemy. I też pokażę Wam jedną metodę regresji, czyli co w momencie, kiedy ktoś nie potrafi dobrze wykonać tego ćwiczenia z dwoma hantlami.
Tu jeszcze typowo musisz popracować nad wzorcem. Wiadomo, jeżeli wprowadzamy jakiś nowy wariant, no to też musimy się go nauczyć, więc możemy spróbować z regresją, którą będzie Ci dużo łatwiej. Czyli weź sobie hantel jedną i wtedy mamy środek ciężkości idealnie na środku ciała i będzie nam zdecydowanie łatwiej. Także spróbuj jedną stroną. Łapiemy hantel oczywiście w przeciwstawną dłoń do tego, którą nogą robimy to ćwiczenie. Ciężar ciała nadal spoczywa na nodze wykrocznej, z tym, że w tym wariancie, gdzie mamy nogę bardziej wysuniętą do przodu, staramy się zejść delikatnie do tyłu, czyli trochę idziemy po skosie w stronę, w stronę drążka. Tak, żeby kolano za bardzo nie wychodziło poza linię palców. No i będzie to wariant, który mocno obciąża również tutaj dwugłowy łód. Który z tych wariantów bardziej czułeś?
Zdecydowanie ten drugi.
Koniec. <laughs> Jeszcze u Mateusza tak na zakończenie sprawdzimy pozycję do martwego ciągu. Oczywiście o martwym ciągu by można nagrać cały inny materiał trzydziestominutowy, ale zobaczymy tylko wstęp, czyli pozycję, jak Mateusz się do tego ćwiczenia ustawia. Nie rób retrakcji. Tutaj w tym chcemy zrobić tylko depresję. Czyli Mateusz od razu zaczął od retrakcji, której tutaj przy tym ćwiczeniu nie robimy, bo przy średnim obciążeniu już może to bardzo nam zepsuć, zepsuć cały wzorzec. Także sama depresja, sama depresja, bez retrakcji. Ok? Góra. Ten ruch. Czyli nie jakaś retrakcja, tylko ten ruch. Łamania. Złam sztangę, tak żeby łokieć ci się obrócił w stronę tułowia i automatycznie z tym ruchem łopatka idzie do dołu. I góra. I biodra, biodra, biodra. Idziesz po linii, po linii, po linii, po linii, po linii. Jak zrobisz to dobrze, to wylądujesz w tej samej pozycji. Tutaj na pewno to jest błąd każdego początkującego, że sztanga u Mateusza odchodzi bardzo mocno od nóg. Czyli w momencie, kiedy Mateusz robi ruch podniesienia tej sztangi, to ona gdzieś tam ucieka na pięć centymetrów i ona idzie po okręgu. A chodzi tutaj o to, żeby ta sztanga poruszała się w linii prostej, ale to też jest kwestia wzorca ruchowego. To jest coś, nad czym trzeba pracować i to nie zajmuje pięć miesięcy stażu.
W tym materiale to już wszystko. Jeżeli się podobało, to co? Zostawcie łapkę w górę. Tak. <laughs> Możecie też zadawać pytania w komentarzu na dole. Odsyłam do kolejnych materiałów i bardzo dziękuję za uwagę. Dzięki, że przyjechałeś, że wpadłeś. No i do usłyszenia.